Siema. Witam Was Busiarz Wojtek, czy Wojtek Nester. Tak, jesteśmy na cmentarzu, jest chwila po północy. Nie boję się niczego, nikogo. Dla mnie to jest tylko kupa kamieni i ciała naszych bliskich. Chyba że coś się tu wydarzy i zobaczymy, że jest inaczej. W tej nocnej scenerii chciałem Wam opowiedzieć historie, które zdarzyły się w mojej rodzinie i zaznaczam, nie są to historie zmyślone. I ktoś się boi, czy ma słabe nerwy, niech tego nie słucha, nie ogląda, albo bierze to na luzie. Wiecie, jak nieraz elektryzują włosy czy sweter, jest takie rozładowanie elektryczne. Jak nieraz łapałem za klamkę, to takie światełko niebieskie się pojawiło, bo człowiek wytwarza jakieś pole magnetyczne. Jak stałem w mieszkaniu po wewnętrznej stronie, to czujka zapala światło, a na zewnątrz nie ma nikogo. Więc w pierwszej historii właśnie będzie coś takiego, że ta osoba wyczuwała tą osobę, że ktoś stoi nad nią. Czy wierzę w duchy? Oczywiście, że wierzę, ale nie myślę o tym. Jak żyję czterdzieści lat, tam nie do wiary był program na T V N, coś tam słyszałem, że coś się tam działo, kogoś dusili, coś się przewracało. Być może jest jakaś energia jakby w duszy po śmierci zaraz, bo te wszystkie sytuacje, które wam opowiem, zdarzyły się właśnie po śmierci. Niekoniecznie w nocy. Powiem wam, że przestałem wierzyć w Boga, no bo nie czuję Jego istnienia, skoro giną, umierają moi bliscy dookoła mnie i nie ma od Niego żadnej pomocy, to ja nie mogę udowodnić, że Go nie ma, a wy nie możecie udowodnić, że On jest. Tak samo ja nie mogę udowodnić tych sytuacji, które właśnie moi bliscy, którzy w ogóle nie mają kontaktu ze sobą, żyją w innych miastach i opowiadali mi te, mi te historie. Także wy nie możecie udowodnić też, że nie miały te... Ale odpowiedź to każdy niech sobie sam. Zaznaczam, są to historie prawdziwe, więc e, kiedyś w nocy właśnie właścicielka mieszkania zmarła i ta osoba, która tam mieszkała, dziewczyna, czuła, że ta osoba stoi nad nią. Takie, takie tę energię czuła, takie cykanie, jakby szelest jakby ciuchów, coś takiego. No i nie mogła zasnąć, wstała, poszła do kuchni się napić, patrzy przez okno, a tam czarna postać. Wiecie, jak są okna na klatce koło wieżo-, w wieżowcach, tak wysoko jest na schodach, żeby stanąć tak w połowie, prawda, i być widocznym w połowie, to trzeba byłoby stać na krześle. I tak patrzy na to i stoi, ta postać się nie rusza. Światła z góry na dół świecą. Zawołała syna i mówi, widzisz to? No widzę, nie? Mówi, ktoś tam stoi, ale co robi o drugiej w nocy ktoś w oknie, nie?
Dlaczego stoi tak nieruchomo? I zgasło światło i się nie zapaliło. Gdyby ktoś się poruszył, to by czujka zadziałała. Poza tym w tym mieszkaniu e, spadła szafka nad zlewem. Wyobraźcie sobie, z szklankami, z talerzami i otworzyła się i nad zlewem spadła, jaki to musiał być huk. Później drugie, e, druga szafka spadła tej samej nocy. No w Głogowie nie ma e, e, kopalni, żeby były takie wstrząsy, żeby szafki spadały. Być może ktoś kołki słabo zamontował. Inny, inna sytuacja z duchem to e, pewna babcia zmarła. Ja wstałem e, do pracy e, druga trzydzieści, patrzę, zegarek stoi na drugiej dziesięć. No nic nadzwyczajnego, rano wymieniłem e, z baterię i nie ma problemu, prawda? Ale dowiedziałem się od innej osoby, że ta babcia zmarła w szpitalu właśnie y, o drugiej dziesięć. Czy to przypadek? Tego nie wiemy, nie dowiemy się. Inna sytuacja, kuzynkę miałem, która zginęła tragicznie, bo pijany kierowca w nią wjechał. Zginęła na miejscu, no i e, na któryś tam dzień, zaraz po jej śmierci, ojciec powiesił obrazek z pejzażem u mnie w pokoju. Kołek był dobrze zamocowany, ale te gwoździki jakby wyrwały się od tej ramki, z tym obrazkiem spadł obrazek. Tak patrzę, yy, zdjęcie jest odwrócone białą stroną za tym obrazkiem. Obracam, a tam zdjęcie właśnie tej kuzynki. Yy, też być może przypadek. Yy, inna sytuacja, jak mój kuzyn na ścigaczu zginął, miałby teraz tyle lat co ja, dwadzieścia dwa lata miał, jak zginął. No i jego rodzice siedzą na kanapie, tam wiadomo, przytuleni, płaczą i tak ciotka weszła z tą herbatą, wiecie, jak koszyczki były takie metalowe, w szklanki się wstawiało i te spodki metalowe, i oni tak raptownie wstali, nie? I mówią: Grzesiu, Grzesiu, wróć do nas, kochamy cię dobrze. I tak ciotka jak się wystraszyła, to po prostu pospadała i ta herbata na podłogę i tak patrzy na nich, w to miejsce, gdzie patrzą na nich i nic nie widziała. I jeszcze jedna sytuacja, jak młoda dziewczyna z mojej rodziny zginęła tragicznie, bo jej chłopak, no, zamordował ją po prostu w głupi sposób. Każda śmierć młodej osoby jest e, niepotrzebna. No i powiem wam, że w tym domu, który się wychowała, właśnie po śmierci prawdopodobnie przychodziła, bo jej rodzice zbudowali dom po drugiej stronie ulicy. Ale w tym domu, co się wychowała, to yy, właśnie zapalała światło w kuchni. I tam ktoś mieszkał z mojej, mojego rodzeństwa.
Wstawał ten gość i myślał, że to dzieci, ale tak widzi, śpią, niemożliwe, no, żeby kilka razy zapalali w nocy światło. I powiem wam, że dzwoniła dwa razy do drzwi, ponieważ jak otwierał drzwi, to był śnieg, puch. Jakby ktoś podszedł, to byłoby widać. Poza tym trzy psy, które takie wielkie, jak kiedyś podszedłem, to mało bramy nie wywrócili, to nie szczekały i cisza. Czyli ja wierzę w to, że być może są osoby, które mają jakąś energię, duszę, że chcą się e, jakby przypomnieć o, o sobie, nie wiem, pożegnać się, a być może te wszystkie osoby to zmyślają. Także to zostawiam bez odpowiedzi. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Jeśli znacie jakieś miejsca nawiedzonych domów, to bardzo proszę, wyślijcie mnie, chętnie się tam e, udam. Lub jakieś macie historie związane z duchami lub coś takiego, to chętnie też wyślijcie. Też opowiem oczywiście anonimowo o takich sytuacjach. I to by było na tyle w tym odcinku. Wbijajcie tam na moje filmy, jest i będzie więcej. Na YouTube Busiarz Wojtek. Suba, lajka, dzięki, pozdro, cześć, nara. <laughs> I widzimy się, nie? A jak? Uuuu.